Dzień dobry, witam w odsłuchu wszystkie kochane moje perełki. Po weekendzie. Dzisiaj siedemnastego listopada, dziewiętnasta lekcja Tafti pod tytułem Komendy Mocy. Nie mam dzisiaj za dużo czasu, więc będę się uwijać, jak dzika kuna uwija się z agrestem, albo jak kura uwija się z dziobaniem kamieni. Więc y, przejdziemy sobie szybciutko, tylko poczekam, aż ktoś się pojawi na żywo. Moje iskry pliszki zawsze dostają pierwsze powiadomienia, więc czekam sobie chociaż na dwie, trzy, cztery osoby. I będziemy sobie zaczynać. Yy, ubogo! Ubogo przyszły te wasze prace domowe. Dosłownie z trzy, cztery osoby, ale ja się nie zrażam tym. Ja wiem, że wy i tak na pewno to robicie, tylko po prostu zapomniałyście mi o tym napisać, więc, yy, prawda, po prostu nie biorę tego do siebie i tak robię dalej swoje. <laughs> Więc dzisiaj sobie jedziemy z kolejną lekcją Tafti. Cześć Agusiu! Dzień dobry po raz drugi. Tak, słuchajcie, jestem po raz drugi. Nie widać tego tutaj, bo trochę już się słońce zmieniło, więc już nie jestem taka podświetlona. Cześć kochana! Sophie and Stella's Lifestyle. Dzień dobry, kochana. I co chciałam powiedzieć? A, że mam takie wypieki, bo właśnie, słuchajcie, skończyłam, skończyłam właśnie live'a na Instagramie. Na moim Instagramie Klaudia Oleksak, Klau, pani od płukania. Nie od płukania, to jak się płucze zęby i usta olejem kokosowym. Nie takiego płukania, tylko od płukania, czyli opukiwania, czyli metoda E F T. Hej, hej! I właśnie robiłam live'a, w którym rozpoczęłam kolejny cykl, kolejny cykl regularnych live'ów na Instagramie, ponieważ weszłam sobie na YouTube'a i zapomniałam, znaczy no nie zapomniałam o Instagramie, tylko po prostu przestałam tam robić live'a, a stwierdziłyśmy wszystkie łącznie z moimi kurami bałtycznymi, że to jest straszny smutek i wracam sobie do live'ów na Instagramie, więc właśnie skończyłam live'a na Instagramie. On był bardzo emocjonujący, ponieważ mówił bardzo dużo o kobiecej cykliczności w połączeniu z dyscypliną. O kobiecej mocy versus siła, która nie zawsze nam towarzyszy, nie o każdej fazie, fazie cyklu. I bardzo czytałyśmy sobie książkę, kawałek książki pod tytułem Nic mnie nie złamie, o której opowiadałam i mówiłam, dlaczego w niektórych rzeczach się zgadzam z książką, dlaczego się nie zgadzam i dlaczego przestałam ją czytać. Więc jak Wam... A, dziękuję bardzo, po prostu, bo nie umiem tak. Ale cieszę się bardzo, takie o, takie szalone są do góry. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Biorę, biorę komplementy. Więc y, fajny, fajny live, jak macie ochotę posłuchać mnie więcej i nie macie dość, to zapraszam na mojego Instagrama. Aha! I dzisiaj ważna rzecz, ponieważ dzisiaj, siedemnastego listopada, ostatni dzień mojego urodzinowego promo na czterdzieści dwa procent off na wszystkie kursy i programy, które są u mnie w sklepie. Więc jak wejdziecie na Instagrama, to tam macie w story, musicie napisać kod, czterdzieści dwa musicie napisać, wtedy dostajecie kod, albo po prostu wejść sobie na moją stronę pani nie tylko kropka com i przy zakupie wpisać U R O czterdzieści dwa, to jest ten kod. Ale ponieważ to nie ma żadnej automatyzacji, nie wiem w ogóle, jak to się robi y, automatyzację na YouTubie, więc, y, więc od razu Wam mówię, jaki jest kod U R O czterdzieści dwa. Więc dzisiaj do północy tylko jest urodzinowa promka. No i co? I chyba jedziemy. Idziemy, bo ja nie mam za wiele czasu, ponieważ już jest czternasta dwanaście.
Ja bym cię chętnie na Spotify słuchała, bo by się nie wyłączało. Okej, zaraz się do tego odniosę. Yy, nie, teraz się do tego odniosę. <laughs> Wiecie, dlaczego zaczęłam robić live'y na YouTubie i dlaczego zaczęłam robić w ogóle filmy na YouTubie? Dlatego, bo napisałyście mi tak. Nie mogę cię słuchać na Instagramie, bo tam mi się, nie mogę sobie wrócić i mi się wyłącza jak ten. Rób na YouTubie. A teraz mówicie, nie na YouTubie, nie rób na Spotify'u. Nie, już nie mam przestrzeni, słuchajcie, ale są na to sposoby. No, ale super, ekstra, cieszę się, cieszę, hura. Słuchajcie, to znaczy tak, ja tak nie mam. Ja jak mam, ym, yy, na, to mi się nic nie wyłącza, ale faktem jest, że ja mam premium. Nie wiem, czy to znaczy, że trzeba mieć premium na YouTubie? Bo ja mam premium właśnie po to, to nie są jakieś duże pieniądze, dwadzieścia złotych miesięcznie. Ja mam tak, y, że y, y, wszystko mogę zatrzymać, tak samo działają mi live'y na i w ogóle nagrania na YouTubie nawet na wyłączonym telefonie, znaczy ekranie, więc nie wiem za bardzo. Na razie na Spotify, słuchajcie, nie dam rady. Już na kolejną przestrzeń <clears throat> zwyczajnie energetycznie nie mam siły, także na pewno na razie nic się nie, <clears throat> na pewno nic się nie, nie pojawi yy, takiego, wiecie, yy, nowego, więc... Ale nie wiem, jak to jest. Jak nie macie premium, iskry bałtyczne. Pozdrawiam, pozdrawiam Jaśminę serdecznie, buziaki. Jak nie macie premium, to napiszcie mi, czy to faktycznie tak działa, że jak się nie ma tego premium, to, to też nie można na YouTubie słuchać tak normalnie, że się nie wyłącza? Nie wiem. A, może. Ja nie mam premium i jak chodzę z psami, to mam cię w kieszeni. Tak, ja właśnie też tak też to robię. I właśnie mam w kieszeni. I czasem się wyłączasz przypadkiem. A, bo musi być zablokowany... Mm, ekran, bo to nie, telefon wyłączony, no to oczywiście wszystko będzie wyłączone, ale musi być zablokowany ekran i jak się, czyli, to, czyli rozumiem, że to działa tylko i wyłącznie premium, trzeba mieć premium, no właśnie. Okej, dobra. Jedziemy. Komendy mocy. Tutaj ja już się tak przyzwyczaiłam nie czytać komentarzy, że na Instagramie też mówiłam, mówiłam, mówię, dobra, na Instagramie przecież mogę czytać komentarze. Więc na razie się wyłączam z komentarzy i jedziemy lekcja dziewiętnasta pod tytułem Komendy mocy. <clears throat> Chodźcie do mnie, moje ślimaki. Pragnę Was ucieszyć. Czy wiecie, na czym polega podstawowy sens scenariusza, kiedy ukończycie dwadzieścia lat? Polega na Waszej degradacji. Cieszycie się? Dlaczego nie? Macie nadzieję. Macie mnie. Wspaniale. I teraz oczywiście szara ramka, czyli czytamy sobie przypomnienie poprzednich lekcji. Nie jesteście w stanie zmienić bieżącego scenariusza, nawet jeżeli się w nim przebudzicie. Jasne. Ustawiając rzeczywistość, otrzymujecie inny film, czyli nam się wydaje, że zmieniamy scenariusz, to jest inny film, w którym scenariusz działa na Waszą korzyść. Bez premium nie można zablokować ekranu ani zminimalizować. Trzeba premium, ale dla chcącego nic trudnego. No właśnie, ale tak mi się wydaje, że to jest, że to naprawdę nie są jakieś duże pieniądze. A jeżeli korzystacie dużo z YouTube'a, ja bardzo dużo korzystam i bardzo dużo słucham podcastów na YouTubie, to może warto?
Dalej, jeśli nie następuje rozwój, dochodzi do degradacji. Syntropia, entropia, krótka piłka. Czyli nam się wydaje, że jak my się nie rozwijamy, to stoimy w miejscu. Nie, mylę cofando. Mhm. Od początku jesteście stworzeni jako doskonałość. W każdym z Was występuje iskra Stwórcy. A właśnie, a propos iskry Stwórcy, to yy, na, wczoraj na... Tak, to jest wczorajsza rolka na Instagramie. Jest cała opukana iskra Stwórcy, więc jak macie ochotę, to zapraszam. Rozwijając się, rozpalacie w sobie iskrę Stwórcy. No to macie teraz dodatkową pracę domową, czyli tak naprawdę wystarczy się rozwijać po prostu i wtedy ta iskra Stwórcy po prostu działa. Dalej. Macie wybór. Pozwolić scenariuszowi poruszać wami albo wziąć się za siebie, by poruszać się. A tym samym znacznie odwlec urzeczywistnienie sensu scenariusza. Jasne. Teraz, zanim przystąpię do wytłumaczenia, co oznacza poruszać się, ach, bo myśmy ostatnio czytały i było przemieszczać się, prawda? Poczekajcie sobie. Tak, przemieszczać się, pamiętacie? Cofnę się i przeczytam Wam y, jedno ze zdań z poprzedniej lekcji. Tak więc, jeśli scenariusz jest nieznany, nie da się nim sterować, ludźmi także. Co więc zrobić? I ona tłumaczyła. Po pierwsze, przemieszczać nadchodzący kadr. Po drugie, przemieszczać się. Po trzecie, poruszać się. I potem w poprzedniej czytance ona wy, y, wytłumaczyła, co znaczy przemieszczać się, a teraz tłumaczy poruszać się. Świetnie. Muszę jeszcze raz wrócić do kwestii waszego usiłowania być, by sterować scenariuszem, czyli żeby zmienić to, co się dzieje. Zamiast kadr docelowy, to tutaj chcę wszystko zmienić. Ta kwestia jest bardzo ważna. Poza tym, że jest to wasza paranoja, moje marudy. Muszę wciąż wam tłumaczyć, czego nie należy robić i czym jest to, czego nie należy robić. Nadstawcie swoje różki i słuchajcie uważnie. Super ekstra wow, pies wow. Jakiś strasznie mam ciemny ten, ten. No ale nic, może widać. Wciąż czegoś chcecie od ludzi albo od zdarzeń. To też e, powtarzałam to ostatnio i gadałam i gadałam, że ty się masz zmienić, ty masz mi przynieść, ty masz zrobić, ty masz być inna, ty masz mi odpowiedzieć, ty masz mi nie odpowiedzieć, ty masz się ładniej zachowywać, ty masz być grzeczna, ty masz mi dać podwyżkę, ty masz być milszy, ty masz mnie zabrać do kina, ty mi masz dać pieniądze, la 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 la. Tak? Czyli wciąż czegoś chcecie od ludzi albo od zdarzeń, więc staracie się zmusić ich, no weź, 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 no weź, że daj, a dej, p, dej. Panda, panda. Za czasów jeszcze studiów to się mówiło, że się ma zaliczenie na pandę. Pamiętacie? Taki straszny obciach, panda. O, strasznie śmieszne. E, więc e, e, wciąż czegoś chcecie od ludzi albo od zdarzeń, więc staracie się zmusić ich albo wpłynąć na nich, bo wszystko, by wszystko było zgodne z waszą wolą, a dodatkowo nurtuje was pytanie, w jaki sposób to wszystko zrobić. Na przykład, pragnąc wywrzeć wrażenie na osobie płci przeciwnej, Nie zawiesiłam się. To jest, to jest zawieszenie ekranu w ruchu. Fraza z języka ruchu. Pragnąc wywrzeć wrażenie na osobie płci przeciwnej, by ta zgodziła się na randkę, urządzacie taniec godowy, tokujecie, lecz uzyskujecie efekt odwrotny od oczekiwanego. Dlaczego? Będąc obdarzeni samoświadomością, widzę siebie, widzę swoją rzeczywistość, zadajecie obie pytanie, w jaki sposób. Dlaczego obie? <laughs> Będąc obdarzeni samoświadomością, zadajecie, zadajecie obie pytanie, w jaki sposób. Może chodzi o te dwie osoby. I budujecie całą strategię podrywu według własnych wyobrażeń. W momencie zadania sobie takiego pytania budzi się w Was samoświadomość i to właśnie ona przeszkadza Wam, ponieważ macie już w głowie nie cel, lecz swoje głupie wyobrażenia o tym, jak go urzeczywistnić. Jak, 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 jak. Opracowany przez Was scenariusz staje w opozycji w stosunku do rzeczywistego, lecz Wy upieracie się przy swoim i wszystko psujecie. Taki przykład podałam. Niech będzie. Tokujący głuszec w odróżnieniu od Was działa absolutnie nieświadomie, całkowicie podporządkowując się scenariuszowi instynktu. Głuszec ma więcej szans, ponieważ ma w głowie wyłącznie cel. Te łanie trzeba upolować. I żadnych własnych wymysłów na temat, w jaki sposób. Podejdę z prawej, następnie źdźbło trawy. Musi, musi tak być, to się musi wydarzyć przez to źdźbło. Jak zerwę to źdźbło trawy, to następnie przemieszczę się w lewo. Trzy metry na wschód, dwa na zachód, trzy, trzy na południe. Tam zaświeci słońce, które pomiędzy drzewami pokaże mi znak, odbije się od światełka, które odbije się w lusterku osoby, która przechodzi obok albo jedzie samochodem po autostradzie. La, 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 la. I żadnych własnych wymysłów na temat, w jaki sposób. Czy nigdy nie próbowaliście tak działać? Spróbujcie. Po prostu podejdź do swojego obiektu podążania i o niczym nie myśląc powiedz i zrób to, co przychodzi ci do głowy. Jeśli w twoich myślach jest tylko cel, to scenariusz sam doprowadzi cię do niego. Jedyne, co powinno różnić wasze zachowanie od głuszca, to świadoma obserwacja siebie. <clears throat> Widzę siebie, widzę swoją rzeczywistość, widzę, co się ze mną dzieje i co się dzieje z tą drugą osobą. Musicie obserwować siebie, swoją uważność, by nie było w niej przerw, podczas których wymyślacie własny plan. Macie podążać za ledwo wyczuwalnymi sygnałami pochodzącymi od scenariusza i będącymi komendami mocy. No tutaj Tafti generalnie mówi cały czas o tym samym, tylko teraz sobie wzięła trochę na tapetę podryw. No, ciekawe, co ona tam wie o podrywie. Tyle co i ja. Dalej, to równocześnie łatwe i trudne. Trudne, ponieważ jest to dla Was niezwykłe i nowe. Musicie zrezygnować ze swoich motywów i podporządkowywać się mocy. Łatwe, ponieważ owe komendy mocy sami poczujecie, jeśli świadomie i celowo pozwolicie jej się prowadzić, tej mocy.
Czy w tej chwili uświadamiacie sobie już, o czym Wam mówię? Wciąż o tym samym. No właśnie to powiedziałam. <laughs> Jak to ja, odrobinę przed Tafti. Czy w tej chwili uświadamiacie sobie, o czym Wam mówię? Wciąż o tym samym. Czyli o zasadach spacerowania po filmie w stanie ożywionego bohatera. Czyli pierwsza lekcja, druga lekcja, trzecia lekcja. Te zasady są paradoksalne. Paradoksalne dlatego, że stoją one w sprzeczności z waszymi dotychczasowymi wyobrażeniami i nawykami. W stanie nieświadomości sprzeciwiacie się scenariuszowi, a kiedy budzicie się, jeszcze bardziej chcecie działać po swojemu. Należy tymczasem postępować oraz myśleć odwrotnie. Zobaczymy jak. Nie sprzeciwiać się odruchowo i nieświadomie, lecz podporządkowywać się celowo i świadomie. Wyobraźcie sobie, że jesteście manekinami, macie woskową twarz, niewidzące spojrzenie i poruszacie się jak nieożywiony mechanizm. Ale nagle wchodzicie w stan świadomości. Oczy zaczynają płonąć i... I to jedyne, co powinno Was wyróżniać. Cały raz to samo. Nic nowego w tej dzisiejszej czytance. Jedziemy dalej. Oczywiście będziecie emitować szczególnie wewnętrzne światło, wywołując u śpiących sympatię, której nie będziecie sobie uświadamiać. Druga, trzecia lekcja. Pod in- I też ostatnia, Iskra Boga trochę o tym była. Pod innymi względami nie należy się wyróżniać, lecz podążać, jak reszta, za strumieniem filmu. Dlaczego? Bo my mamy kadr ustalony, a nie to, jak my podążamy do tego kadru. To, jak podążamy, dzieje się w trakcie. Jeżeli wybrałaś kadr, to wybrałaś inny rodzaj podążania i to podążanie będzie się uskuteczniało w trakcie trwania drogi. Jak u głuszca. Pod innymi względami nie należy się wyróżniać, lecz podążać jak reszta ze strumieniem filmu. Budząc się, nadal poruszacie się mechanicznie w tłumie innych manekinów. Exactly. I robicie to samo, co wszyscy, nie ujawniając swojej obecności. Udawajcie śpiących, a sami potajemnie zmieniajcie filmy na inne, czyli nie, to już o tym było też, nie gadamy na prawo i lewo, nie mówimy, że tak to trzeba robić i w ogóle my odkryłyśmy Amerykę w konserwach i po prostu, a po prostu, a. Po prostu e, masz cel, e, weź sobie go podświetl dwa razy na dobę, e, a resztę po prostu rób. Jest cel, więc jest cel, jest kadr docelowy, więc scenariusz się będzie do tego dopasowywał, czyli będziecie wybierać inny film z archiwum taśm filmowych, który będzie nas prowadził do tego scenariusza, do tego danego wybranego kadru. Czy pamiętacie, jak to się nazywa? Imitacja działania. Świadomie pozwalając scenariuszowi Was prowadzić, no bo jesteśmy tu i teraz i scenariusz nas prowadzi, w rzeczywistości prowadzicie siebie sami, wykorzystując moc i mądrość scenariusza, ponieważ mamy ustalony docelowy kadr. I wtedy właśnie wszystko przebiega gładko i przyjemnie. Nie pozwalając na to, wszystko psujecie. I okazuje się, że wszystko jest nie takie, jak chcę. Ostatnia lekcja, przedostatnia lekcja i przedprzedostania lekcja. Z tego powodu, że nie pozwalacie na to. <sighs> Prawda? Nic nowego, nic nowego. To samo, zaraz to samo. Jedziemy dalej.
Ktoś może teraz zaoponować. Z jakiej racji mam wierzyć i ufać mocy i mądrości scenariusza, który prowadzi mnie nie wiadomo dokąd? A poza tym, czy ten scenariusz dysponuje w ogóle jakąś mocą i mądrością? Czy jest on w ogóle zainteresowany tym, by było tak, jak ja chcę? Jak myślicie? Tafti odpowiada. Scenariusz zainteresowany nie jest. On ma nas głęboko w pupie. Nie ma znaczenia dla niego. Lecz w pewnym sensie będzie on was słuchał. Dlaczego? Bo wybrałyśmy docelowy kadr. Jeśli wy będziecie słuchać jego. Co to znaczy słuchać jego? Po prostu podążać, ale ponieważ kadr jest wybrany, więc ten scenariusz nawet on o tym nawet nie wie, że wy to prowadzicie. Dlaczego będzie was słuchać i dlaczego należy mu ufać? O tym powiem później. I to będą fajne lekcje. W jaki sposób to zauważać, w jaki sposób to podsycać, ale to później. <clears throat> Jeszcze raz przeczytam to zdanie. Dlaczego będzie, będzie was słuchać i dlaczego należy mu ufać? O tym powiem później. Na razie odpowiem na proste pytanie. Czy warto mu się sprzeciwiać i czy to jest możliwe? Przypuśćmy, że twoja wybranka lub wybranek... O, Tafti wraca do randek. Przypuśćmy, że twoja wybranka lub wybranek zgodzi się na randkę. Powiedziała tak! Co zazwyczaj robisz, przygotowując się do spotkania? Budujesz plan i oczekiwania. Od zdarzeń chcesz, by wszystko działało zgodnie z planem, a od obiektu oczekujesz, by zachował się tak, jak ci się to podoba. Prawda? W rzeczywistości zaś dzieje się inaczej, co rodzi twoje niezadowolenie wraz z negatywnymi reakcjami i skutkami. Sami pomyślcie, dlaczego zdarzenia miałyby układać się tak, jak wymyśliliście, a ludzie powinni zachowywać się tak, jak tego oczekujecie? To tak, jakbyście oglądali film albo serial i oczekiwali od fabuły, by rozwijała się zgodnie z waszym scenariuszem, a bohaterowie, by postępowali zgodnie z waszymi oczekiwaniami. Udaje się to zrobić? Nie. Dokładnie to samo dzieje się w tym filmie, który nazywacie swoim życiem. Koniec! A na szczęście następne jest podążanie. Dobra, słuchajcie, to jest cały raz o tym samym, czyli o tym, w jaki sposób, już to może, chociaż to nie jest mój przykład, no więc Tafti go może pewnie lepiej podała, ja, ja spróbuję nawiązać do jej przykładu z, te, z tą randką. Że my mamy ustaloną randkę. To według tego, co mówi Tafti, mamy tak. Jesteśmy tutaj dzisiaj siedemnastego listopada, randka jest dziewiętnastego listopada. To będzie piątek? siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Nie, to musi być dwudziesty pierwszy, bo to musi być piątek. Randki są w piątek. Więc macie randkę w piątek. I teraz tak, dobra, to ja się, to teraz tak, założę taką sukienkę, to on wtedy spojrzy na moje cycki i powie tak, o Boże, ale jesteś piękna, po prostu nie mogę się na ciebie napatrzeć. Albo nie zauważy w ogóle moich cycków i co ja mam wtedy zrobić? Albo stwierdzacie, użyję tych perfum, to będzie taki afrodyzjak. Jak ja użyję tych perfum, to on na pewno po prostu od razu podąży za mną, po prostu już będzie mnie kochał na zawsze. I my sobie wyobrażamy, co my zrobimy, zamiast po prostu zamknąć oczy dwa razy w ciągu dnia do tego piątku i pomyśleć sobie, widzę się na tej randce. Widzę, że ta osoba, z którą jestem, jest miła. Widzę, że spędzamy sobie fajnie czas. Widzę, że jesteśmy tutaj, albo tam, albo siam. I tak jakby tutaj ten scenariusz wybieramy, że jest, jest okej, że ja się czuję dobrze, że jest mi przyjemnie, że tak i tak spędzam ten czas, A nie po prostu wszystko, bo potem jak wy się spotkacie, a on nie zareaguje na ten dekolt, to macie takie, no nie, to wszystko jest nie tak, jak ja chcę. No bo my się skupiamy na tym scenariuszu, zamiast na tym docelowym fakcie. A jeżeli skupiamy się na docelowym kadrze, to wtedy ten nasz film, który nas doprowadzi do piątku, będzie szedł w kierunku naszego kadru. Koniec. Praca domowa? Boże. Boże. <clears throat> Nie wiem. <clears throat> No bo to jest kolejny przykład tego, w jaki sposób możemy spitolić scenariusz. No dobra, zróbmy taką prostą pracę domową. Co macie na piątek zaplanowane? Macie randkę? Ja Wam ostatnio opowiadałam o moim snowboardzie w grudniu. To jest mój kadr docelowy na grudzień. Nie? On, ja, ja już wybrałam mój kadr docelowy. I wiecie, co się wydarza? Osoby rezygnują z tego wyjazdu, który jest zaplanowany. Ale ja mam wybrany docelowy kadr. Więc ja wiem, że jeżeli te osoby rezygnują, to znaczy, że dokładnie tak ma być. Bo ja wybrałam kadr. A jeżeli ja wybrałam kadr, czyli siebie na snowboardzie w grudniu, to znaczy, że mój scenariusz idzie tam, żebym się znalazła. I on może wyglądać ten scenariusz inaczej, niż mi się ubzdurało. Nikt nie powinien rezygnować! Wszyscy, którzy powiedzieli, że pojadą, powinni pojechać. No super ekstra. I to jest właśnie to psucie scenariusza, o którym mówi Tafti. Więc na piątek będziecie mieć tydzień. Weźcie sobie coś na piątek, wymyślcie sobie coś, co robicie w piątek. Nie wiem, co macie. Jakieś spotkanie, biznesową rozmowę, spotkanie z rodziną. O, spotkanie z rodziną to jest dobry pomysł. Myślisz, że jesteś oświecona, to spędź tydzień z rodziną. Wystarczy, żebyś stwierdziła, że nie jesteś. I sobie ustaw kadr. I zobacz, co się wyda- będzie wydarzało przez ten tydzień. Ile rzeczy będzie ci się wydawało, że w ogóle jest nie tak, jak ty chciałaś, żeby się doprowadziło do tego kadru. I zobacz, czy możesz mówić pożytek, korzyść. I zobaczymy, gdzie będziesz w piątek. A co? A co nam, a co nam, a co szkodzi zaryzykować? Dobra, koniec. <clears throat> Czytam sobie komentarze. <clears throat> Cyrki, cyrki. Cyrki, cyrki. Bardzo ładnie piszecie cyrki. Pamiętacie cyrki? Cyrk, cyrk, cyrk. Hmm. Fajne, Justyna. Mhm. Dzieci doskonałe. <clears throat> Nie, no obiecać to nie możemy. Słuchajcie, ja bym chciała, ja chciałaby obiecać, że tak będzie. Nie, ja mogę obiecać, że spróbuję. I mogę obiecać, że jak spróbuję, to mogą się wydarzyć ciekawe rzeczy. Mogą, to mogę obiecać. Tak, ale nic więcej.
Och, dziękuję Ci, Edytko. Hmm, jaki miły komentarz na koniec. Całuję serdecznie, tymczasem Borem Lasem. Jeżeli jakimś cudem teraz oglądacie mnie i jesteście z Gdańska, z Sopotu, Gdyni, Wejherowa, Chałup, Władysławowa, skądkolwiek na Półwyspie, albo na Wybrzeżu, tutaj, w Trójmieście, to dzisiaj za, Matko Boska, za trzy i pół godziny widzimy się na zajebistym warsztacie pod tytułem Pukanie kameralne. Czyli będziemy się pukać kameralnie. Jeżeli macie ochotę dołączyć, mam jeszcze miejsce, zapraszam serdecznie. Po prostu yy, napiszcie do mnie na Instagramie w tej sprawie. Buziaki i widzimy się jutro. Zgadzam się z Tobą, Edytka. Pa! Buziaki, pa!